Siemka, witam Was, moi drodzy, mili, kochani, sympatyczni. E, dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, dlaczego dla mnie, według mnie jest wygodniej. A, muszę wyłączyć jeszcze coś, będzie lepiej mnie słychać. Jest wygodniej dla mnie, mi, i to musicie sobie rozważyć, czy, czy to, co powiem, możecie przenieść na swój, na swój ogródek strzelecki, tak? E, przekładać broń, puszczać broń, w sensie puszczać broń w momencie przejścia na broń zapasową, puszczamy broń główną, czyli karabinek, bo z jakichś przyczyn ten karabinek nam nie strzela. Prowadzimy ogień, karabinek nie strzela. Lepiej jest, oczywiście nie strzela, żeby opuścić go na dół, wyjąć broń zapasową i prowadzić, prowadzić e, ogień z broni zapasowej. Dlaczego? Dlatego, że jeśli zrobię, że strzelam sobie bam, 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 mam zacięcie, przekładam ten karabinek na bok, nawet jak tu miałbym luźno tą lążę, teraz mam akurat spasowaną do siebie, ale nawet jak ją bym miał luźną, możecie sobie sami to sprawdzić. Wychodzę na broń zapasową, wszystko jest dobrze, dopóki nie wyrzucę rąk do przodu. Jak wyrzucę ręce do przodu, w tym momencie cały system zaczyna się psuć, bo co, w momencie jak... A wiadomo, podczas działania nie stoimy jak ta świeca, tylko działamy, ruszamy się, tak? Czyli w momencie jak jeszcze raz strzelamy, bam, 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 mamy karabinek nam nie strzela, odkładamy go na bok. Jest wszystko ok do tego momentu, dopóki nie wyrzucimy broni do przodu. Jak wyrzucimy broń do przodu, zobaczcie, co się z karabinkiem dzieje. Karabinek od razu wraca mi do tego miejsca. No jest to spowodowane tym, że mam taki, a nie inny pasek. Ja mówię o tej opcji. Musicie zobaczyć sobie na pasku dwupunktowym, jakby było. Wydaje mi się, że podobnie będzie, że karabinek nam wróci do, do tego miejsca. Wydaje mi się, bo, bo nie stosowałem dwupunktowego paska i mówiąc szczerze nie wiem, ale najprawdopodobniej wróci. Tak samo strzelamy, strzelamy, mamy zacięcie, odkładamy karabinek, przechodzimy na broń zapasową. Bam, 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 pracujemy sobie. I po prostu też trzeba się, tak jak mówiłem wcześniej, przyzwyczaić do tego dyndania. Dyndanie było, jest i będzie. Ale jest nam wygodniej działać cokolwiek. W momencie jak chcemy działać tylko na, na pistolecie, na broni zapasowej, przesuwamy sobie i zobaczcie, ona nam, nawet jak wysuniemy ręce, nawet jak będziemy chodzić, ten karabinem nam, karabinem nam, karabinek nam nie wróci tutaj do tego, do tego środkowego miejsca.
Także przemyślcie sobie to, zobaczcie co i jak. No i bądźcie czujni, nie dajcie się zaskoczyć. Jeszcze raz pokazuję, jak robi to zima. Dla mnie to jest wygodnie, no bo ja tak ćwiczyłem i chcę Wam pokazać to, co, to, co zostało sprawdzone i to, co działa. Czyli jedziemy, prowadzimy ogień, jest zacięcie, karabinek nie strzela, odkładamy karabinek, to po prostu on sobie dynda, dynda. Przechodzimy na broń zapasową i wykonujemy zadanie. Nigdy nie będzie tak, że będzie super, hiper, wszystko elegancko przymocowane. Zawsze coś będzie przeszkadzać, zawsze coś się spieprzy, zawsze trzeba będzie właśnie w takiej sytuacji działać. Także nie dajcie się zaskoczyć, myślcie, jeszcze raz myślcie i co? I zapraszam Was na kanał, oglądajcie. Filmów przybywa coraz więcej, coraz więcej, także w chaosie siła, ale uporządkowany chaos. Pamiętajcie. Trzymajcie się, hej.